Witam, witam, zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie widzowie fani tego typu, idźcie do przodu, nie do tyłu, tego typu. I pamiętajcie, bądźcie fair wobec nas, tego typu. Zapraszam widzów i fanów na mój kanał, zasubskrybujcie, łapkę w górę tego typu, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu. Jeszcze raz zapraszam widzów i fanów na mój kanał, mojego streama tego typu. Witam, witam, zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie widzowie fani tego typu. Sobie zasubskrybujcie, a ja tu chwilę ogarnę temat. Chwilę poczekajcie. Ja też akurat z, z menadżerem się widziałem w ciągu pięciu minut, bo czekał na mnie. Sobie tutaj chwilę porozmawialiśmy tego i za wszystko wam wszystko powiem, co i jak, widzowie fani. Tylko dajcie mi na chwilę jakby ogarnąć temat. Widzowie fani. Chwilę poczekajcie. Jeszcze czekam. Nie, zostaw.
Bingo!
To jest... To...
Bingo!
Tata musi męczyć, tak.
Masz, kotku, smacznego.
Hmm.
Coś ci tam spadło.
Mhm. <laughs> Zapraszam, zapraszam widzowie fani. Wow, babę.
Tylko dajcie chwilę. Bo ja też tutaj ogarniam temat. Tylko chwilę poczekajcie. O babę. Witam, witam wszystkich tego typu. Zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie, widzowie fani tego typu. Z menadżerem się, widzowie fani, widziałem tego typu. Zaraz tu yy, Kobra to przeczyta i pokażę wam coś tego typu, co tutaj yy, jest tego typu. Teraz ty, tego typu. Widzowie fani, po prostu jest tu pismo, to no, jest takie pismo, które to będzie trzeba zrobić, wysłać.
Hejkum, witam, hejkum, hejkum. Teraz mamy takie ogłoszenie. E, wiadomo, dzisiejszą datą Mateusz Kupiec do Krzysztofa Marian Sempre, Belgia. Ponowne wezwanie do zapłaty. W związku z nieregulowaniem przez Pana płatności wynikającej ze spłaty zadłużenia powstałej przez kradzież donate'ów w kwocie jedenaście tysięcy polskich złotych lub dwa tysiące czterysta euro płatnych co miesiąc w kwocie tysiąca złotych lub dwieście dwadzieścia euro. Wzywam do zapłaty tej kwoty w terminie dwóch dni od wysłuchania wezwania, czyli dziesiątego ósmego dwa tysiące dwudziestego drugiego. Żądam przelania powyżej kwoty na rachunek bankowy o numerze Mateusz Kupiec pięćdziesiąt osiem jedenaście czterdzieści dwadzieścia zero cztery zero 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 trzydzieści dwa zero dwa siedemdziesiąt cztery czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć zero dziewięć. W przypadku nieregulowania zapłaty w wyżej wymienionym terminie zostaną naliczone odsetki, a sprawa kolejny raz trafi do sądu, jednocześnie narażając Pana na dodatkowe koszty związane z postępowaniem procesowym. Poważaniem menadżer kanału Tigera i Kobry oraz mecenas Krzysztof Piotrowski.
Macie tutaj, widzowie fani, to pismo. Zaraz zrobię zdjęcie i to po prostu to jest właśnie pismo tego typu, widzowie fani. Zaraz zrobię, żebyście każdy sobie przeczytali to wyraźnie, dokładnie, żeby nie było niejasności. Zaraz to pokażę. U mnie na, na stronie się pokażę. No. Mówiłem, że mój menedżer się zacznie to wszystko robić. Widzowie fani. Tego typu. Widzowie fani, po prostu. Macie tak. No to zaraz. Tak mówiłem. Po to właśnie z, z, z moim menedżerem się widziałem. Do tego. No, rób tak, to tam się przerzuci. Tak mówię, siema. Macie tam tego. Po prostu zrobiłem zdjęcie i po prostu przeczytajcie sobie. Widzowie fani. Krzysiu Marian Sępę też weź sobie do serca, bo już tutaj nie ma zabawy, że nie będziesz płacił. Jak wiesz o tym tutaj już dokładnie tego typu. Tu masz pismo, jak nie widzisz. Dlatego z menedżerem się dzisiaj widziałem przed swoim streamem. To wiesz, nie rób łaski, bo to skończy ci się bardzo źle.
Wręcz to najgorzej wyjdziesz. Sobie poczytaj, jak nie widzisz, chłopie, albo jesteś ślepy, to sobie okulary na starość weź. A ja zamawiam pizzę, widzowie fani tego typu. O, baben. Pizzę sobie. Po prostu pizzę. Ja nie wiem, co, co będzie dalej, jak będzie, nie zapłacisz. No to nie wiem, ja to już jest tego typu. To sobie przeczytaj, chłopczyku, jeszcze i się zastanów, co będziesz miał, jakie problemy. Chyba kojarzysz nazwisko Krzysztof Piotrkowski. Kojarzysz chyba, co? Kojarzysz? No to no radzę, radzę to chłopczyku Ogarnąć dupę i wpłacić tą pierwszą ratę tysiąc złotych. Bo chyba ty znasz mecenas Krzysztof Piotrkowski, co? Ba, ba, baranie, bałanie, czy jak tam mogę nazwać się? Chyba kojarzysz. No. To sobie, chłopczyku, przeczytaj, jaki będziesz miał z tego problemu. Za to wszystko. I tu już nie ma zabawy. Mówiłem, że świat jest malutki, każdy każdego się zna. Tego typu. Mm. A ja widzowie fani muszę. Telefon. Cieniutki, co? Fajny. Teraz to muszę.
I ładny kolor ma.
Tak, były dwa takie. Jeden taki inny, a drugi był trochę jasny, ale jasny mówię nie.
O.
Jasny nie. I jaka dojebana ładowarka.
O.
<laughs> Niedługo to będziemy kurwa nosili takie.
Mm. Chyba tak, wiesz?
Coraz większe kurwa. Widzowie fani. Powiem wam. Słuchawki jeszcze są. Słuchawki w komplecie.
O.
Słuchawki w komplecie. Kluczyk. Tego typu. Bardzo fajne. Ale najpierw to wiadomo, że będę musiał wszystko to ogarnąć. Ustawić w tym. Bo jest co ustawiać. Tego typu. Ech, teraz jest tak. Ty, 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 ty. Czekaj. Bo teraz kolonizowanie muszę robić, widzowie fani. Ty, jaki jest tutaj klucz?
No wpisanie mi tu.
E, Po, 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 straciłem wszystko, bo miałem na tamtym.
No właśnie. Tylko cię wziąć i pacnąć. Takie rzeczy się zapisuje w zeszycie. Teraz kombinuj. To ja teraz nie wiem. Bo mi jest to potrzebne.
Nie, to było pod... A, bo to jest pod baterią. Ten kod. Ten kod jest pod baterią.
Tak, tylko teraz ja.
Wiem. Teraz mi się przypomniało, że to jest pod baterią.
Hmm, to... Nie pamiętasz, nie masz tego.
Nie, bo straciłam przez to.
A nie masz w notatniku?
Nie mam, bo straciłam przez to.
Hmm.
A to jest pod baterią.
Tak, tylko tak. Chwilę poczekajcie, jak mnie wywali.